Emocje i kontrowersje w meczu na szczycie, piękne trafienia w Sieradzu i przełamana zła seria Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Zapraszam Was na magazyn skrótów dwunastej kolejki trzeciej ligi grupy pierwszej. Tradycyjnie zachęcam Was gorąco do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał uSports i zostawili łapkę w górę pod tym filmem. Bardzo dziękujemy za wszystkie suby i łapki w górze. Nasz magazyn zaczynamy od pojedynku dwóch G K S-ów. G K S Wikielec podejmował drużynę z Bełchatowa. Gospodarze w czerwonych strojach, goście w białych kompletach. Pierwszą groźną akcję w tym meczu przeprowadzili zawodnicy gospodarzy. Uderzenie z dystansu dobrze obronił jednak Otczenaszenko. W drugiej części spotkania swoją sytuację mieli goście z Bełchatowa. Na bramkę popędził Patryk Skórecki, ale jego uderzenie zatrzymało się na poprzeczce. W tym spotkaniu dobrze spisywały się defensywy i ostatecznie mecz w Wikielcu skończył się bezbramkowym remisem. Przenosimy się do Skierniewic, gdzie Unia grała z będącą w kiepskiej formie Concordią Elbląg. Na początku meczu zaatakowali gracze gospodarzy. To oni kreowali sytuację pod bramką Sasiaka. W dziewiątej minucie spotkania sprytem, umiejętnościami w polu karnym przeciwnika wykazał się Dawid Dzięgielewski i zawodnik Unii zdobył prowadzenie dla swojego zespołu. W pierwszej połowie swoją szansę mieli jeszcze zawodnicy Concordii po dośrodkowaniu z rzutu rożnego, ale najpierw poprzeczka, a potem niecelny strzał głową. Na początku drugiej części gry trafienie zanotował Kacper Noworyta. Piękne uderzenie głową w tej sytuacji i pierwszy gol w sezonie zawodnika gości. W siedemdziesiątej trzeciej minucie mieliśmy sytuację, która wpłynęła na losy meczu. Arbiter podyktował jedenastkę za faul, który, jak zobaczymy w powtórce, wydaje się, że miał miejsce poza polem karnym. I w tym newralgicznym momencie do jedenastki podszedł Mateusz Stępień. Stępień, pewna egzekucja tego rzutu karnego i gospodarze są na jednobramkowym prowadzeniu. Pod koniec spotkania kolejną szansę mieli zawodnicy ze Skierniewic. Dobrze w polu karnym piłkę opanował Dawid Dzięgielewski i napastnik Unii zaliczył w tym spotkaniu dublet. W końcówce meczu w doliczonym czasie gry jeszcze jedna akcja gospodarzy. Uderzenie, trochę szczęścia w tej sytuacji i na listę strzelców wpisuje się Adrian Dudziński. Mecz kończy się wynikiem cztery do jednego.
W Białobrzegach mieliśmy rywalizację dwóch zespołów, które w tym sezonie spisują się poniżej oczekiwań. Pilica w czerwonych strojach grała z Mławianką w biało-zielonych kompletach. Gracze z Białobrzegów w tym sezonie są na ostatnim miejscu w tabeli w tym momencie, natomiast Mławianka blisko strefy spadkowej. W trzydziestej piątej minucie meczu mieliśmy okazję dla Mławianki dośrodkowanie z rzutu rożnego, potem poprawka i z kilku metrów do bramki nie trafił Odilon. Swoją szansę w pierwszej części gry mieli jeszcze zawodnicy trenera Sikorskiego. Stawiarz dobrze wyłożył piłkę Wojtysiakowi, ale ten w dogodnej sytuacji nie trafił nawet w światło bramki. W osiemdziesiątej minucie meczu mieliśmy sytuację, w której czerwoną kartkę za faul, za drugą żółtą kartkę otrzymał Hurenko. To był ostatni akcent tego meczu. Mławianka Pilica zero do zera. Jesteśmy w Grodzisku Mazowieckim, gdzie podopieczni trenera Marcina Sesala grali z Bronią Radom prowadzoną przez Mateusza Dudka. Pogoń przystępowała do tej rywalizacji po czterech meczach bez zwycięstwa i bardzo liczyła na komplet punktów. Już na początku spotkania szansę miał Apolinarski, ale jego uderzenie nie miało wystarczająco dużo mocy. W odpowiedzi zaatakowali gracze byłego trenera Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Piłkę w okolicy dwudziestego metra miał Dziubiński, jego uderzenie wyłapał jednak pewnie Sidorenko, który zastąpił w bramce Małeckiego. W siedemnastej minucie dośrodkowanie i blisko bramki był Kamil Odolak. W poprzeczkę trafił były napastnik Broni Radom. Pod koniec pierwszej części gry rzut wolny dla gospodarzy uderzył Winiarski, ale piłka przeleciała minimalnie nad poprzeczką bramki Kosiorka. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie spotkania bezpośrednie podanie, które trafiło do Odolaka, a napastnik Pogoni wyłożył piłkę Dominikowi Getkowi. Ten dopełnił formalności i Pogoń była na prowadzeniu. dwadzieścia minut później kolejna akcja, tym razem lewą stroną. Zinkiewicz zszedł do środka, zagrał do Nikodema Niskiego, ten dobrze zabrał się z piłką, dograł wzdłuż bramki i kolejny raz taki tap-in zaliczył Dominik Gedek, dublet młodego zawodnika Pogoni. To nie był koniec strzelania w tym spotkaniu, bo w osiemdziesiątej piątej minucie po dośrodkowaniu z prawej strony Szymczaka na listę strzelców wpisał się Adrian Olpiński. Błąd obrońców gospodarzy i kontakt łapią zawodnicy z Radomia.
Chwilę później kolejna poprzeczka po uderzeniu Odolaka, jeszcze dobitka Imiołka dobrze obroniona przez Kosiorka. dziewięćdziesiąta już czwarta minuta spotkania, ostatni akcent tego meczu. Skuteczna interwencja Sidorenki i Pogoń wygrywa w bardzo ważnym meczu z Bronią Radom dwa do jednego. W sobotę o siedemnastej trzydzieści miała miejsce rywalizacja Wiktorii Sulejówek z rezerwami Legii. Dużo lepiej w ten mecz weszli zawodnicy wojskowych. Szansę na hat-tricka miał nawet Igor Strzałek. No i po kolei wszystkie te sytuacje, które miał młody napastnik Legii, trenujący i występujący już nawet w Ekstraklasie. Tutaj poprzeczka po uderzeniu z dystansu gracza z numerem dwudziestym pierwszym. Na boisku mieliśmy też zawodnika z Portugalii, a więc Gila Diasa. Tutaj głową uderzał Strzałek, ale fenomenalnie obronił Kwiatkowski. Kilka chwil później ostatnia z trzech sytuacji w pierwszej części spotkania Strzałka, ale tym razem obok bramki poleciało uderzenie gracza Legii. W odpowiedzi zaatakowali podopieczni trenera Ryczkowskiego. Uderzenie Misiaka było jednak niecelne. W kolejnej sytuacji Wilanowski poradził sobie z Sokołowskim. Ławcewicz Musialik podał do Rudnickiego, a ten starał się wyłożyć piłkę Julianowi Świątkowi, który jednak w futbolówkę nie trafił. Na początku drugiej części gry Świątek zagrał w pole karne, futbolówka spadła pod nogi Rudnickiego, ale uderzenie napastnika Wiktorii zostało zablokowane. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego padła bramka dla rezerw Legii, ale arbiter dopatrzył się w tej sytuacji przewinienia i bramka nie została uznana. Minutę później mieliśmy kolejną sytuację dla zawodników Legii. Futbolówkę przejął na trzydziestym metrze Kieraś, uderzył, piłka trafiła w poprzeczkę, a skuteczną dobitką popisał się Mateusz Możdżeń, rezerwowy Legii, dał prowadzenie swojemu zespołowi. dziesięć minut później znowu piłkę ma Możdżeń, dobre zagranie do Grączewskiego. Z lewej strony filigranowemu pomocnikowi Legii pokazał się Ryczkowski i kapitalnie sfinalizował mocnym, pewnym uderzeniem tę akcję napastnik legionistów. No i druga bramka dla rezerw Legii stała się faktem, zwycięstwo gości dwa do zera. Niedziela, godzina dwunasta, hit, mecz na szczycie, a więc rywalizacja Lechii Tomaszów Mazowiecki ze Świtem Nowy Dwór. To spotkanie elektryzowało całą trzecią ligę. No i zupełnie nie zawiodło oczekiwanie kibiców. Już na początku gry, w drugiej minucie meczu, szansę po odzyskaniu piłki Na dwudziestym metrze miała Lechia. Uderzenie Kordiana Górki po asyście Bartosza Snopczyńskiego było celne i Lechia na prowadzeniu już na początku rywalizacji. W dwudziestej czwartej minucie meczu dobry odbiór Jampola, zagranie w pole karne, tam przytomnie zachował się Hubert Michalik i wyrównał stan meczu zawodnik Świtu. Pięć minut później kolejna akcja gości. Prostopadłe podanie Jarosława Jampola, futbolówka trafia do Michalika, ten wycofuje ją do Kryło Knysza, a zawodnik Świtu podwyższa prowadzenie, a właściwie daje prowadzenie swojemu zespołowi. W pięćdziesiątej trzeciej minucie mieliśmy rzut karny dla Lechii. Do futbolówki podszedł Szymczak, ale dobra interwencja Ciołka, jednak dobitka Snopczyńskiego. Dwunasty gol lidera klasyfikacji strzelców i naprawdę instynkt napastnika w tej sytuacji, którym popisał się Snopczyński. Po godzinie gry mieliśmy sytuację, w której drugą żółtą kartkę Andrzejowi Jampolowi pokazał arbiter tego spotkania i goście grali przez około trzydzieści minut w osłabieniu. Starali się pójść za ciosem i wykorzystać tę przewagę liczebną gospodarze. W sześćdziesiątej piątej minucie gry akcja z prawej strony, dośrodkowanie Krystiana Kolasy i najwyżej w powietrzu znowu głową piłkę do siatki kieruje Bartosz Snopczyński. Trzynasta bramka napastnika Lechii w tym sezonie. Ostatnia tak naprawdę już minuta tego spotkania. Kontrowersyjna sytuacja. Mikołajczyk według arbitra fauluje przeciwnika i jedenastka dla Świtu. Do futbolówki podejdzie Arkadiusz Ciach, który ma szansę dać remis swojemu zespołowi. Arkadiusz Ciach i w meczu na szczycie mamy trzy do trzech. Ciach wyrównuje i Świt pozostaje niepokonany w tym sezonie trzeciej ligi grupy pierwszej. Warta Sieradz, Olimpia Zambrów to jeszcze jedna rywalizacja w tej kolejce. Gospodarze w białych strojach, goście z Zambrowa na czarno. Uderzenie Lisa w tej sytuacji obronione przez bramkarza, natomiast w drugiej połowie spotkania to Olimpia Zambrów miała więcej z gry. Futbolówkę przed polem karnym w W czterdziestej dziewiątej minucie opanował Romanowicz. Pewnym strzałem z woleja pokonał bramkarza Warty Sieradz. Świetne trafienie, mocne, precyzyjne, ale jeśli to było piękne trafienie, to co można powiedzieć o tym uderzeniu Parobczyka? Piękny strzał z rzutu wolnego Rafała Parobczyka i zobaczmy w powtórce, jak precyzyjnie uderzył gracz z numerem szóstym. To trafienie dało drugiego gola Olimpii i ostatecznie takim wynikiem skończył się ten mecz. Komplet wyników dwunastej kolejki. Lechia w szczyt, na, na szczycie tabeli remisuje w tym ważnym meczu ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki trzy do trzech. Kolejne zwycięstwo Pelikana Łowicz, który pokonuje Łomżę dwa do zera. No i górna połowa tabeli, w której cały czas na czele Lechia, pięć punktów straty Świtu i G K S-u Bełchatów. Dalej świetny Pelikan Łowicz i Pogoń Grodzisk Mazowiecki. W drugiej części tabeli bardzo dobra forma Olimpii Zambrów, która jest już na dziesiątym miejscu. W strefie spadkowej cały czas Legionovia, Warta i Pilica. Plan gier następnej trzynastej kolejki tej serii gier lider pojedzie do Białegostoku, G K S Bełchatów zagra z Legionowią, a Pogoń zagra na wyjeździe z Concordią Elbląg. W klasyfikacji strzelców dwa trafienia dołożył Bartosz Snopczyński, który ma już trzynaście goli, za jego plecami Szymon Sołtysiński z jedenastoma trafieniami i dalej Odilon, Bartosiak, Jampol i Ryczkowski. W imieniu całego zespołu uSports bardzo dziękuję za to, że byliście z nami. Zostawcie łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie lajka pod tym filmem. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale uSports.